Eneba.com to nowy rynek gamingowy, w którego ofercie znajduje się ponad 10 tysięcy produktów, a liczba ta cały czas rośnie, aby każdy gracz znalazł coś dla siebie. Eneba zapewni Ci najgorętsze oferty na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych. I dzięki usłudze Trust Pilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba.com nie musisz się martwić, czy Twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią Ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz 3% zniżki na swoje zakupy.
Yo, what's up, guys? I'm happy to announce that I'm going to be hosting my own Wolfie's Den bootcamp with Red Bull UK and Become Legends. We're going to have a bunch of the boys flown out to the Red Bull Gaming Sphere, and we're going to be trying to shoot a bunch of content. I feel like the Fortnite scene's been dead for quite a while, so hopefully this should bring back kind of a bit of oomph, you know what I mean? And I want to thank BL and Red Bull UK for making this possible.
Yo, what up guys, Reno here. I am now at the Red Bull Gaming Sphere. We're gonna have the Wolfie's Den event here starting tomorrow. Just wanted to give you a little tour of the space to show you how it looks. Here we have Setty just chilling for now. Here we have the setup. We're gonna have some Nintendo Switches and PS5s over here to play FIFA and Smash, everything else. Here we have the big, the one and only Mr. Mikhail Kaminski. <laughs> Gaming area. So here's like 3 PCs over here. We have 3 PCs over here, 3 pieces over there, and 3 PCs over here. And we're gonna have a double setup for every single player. So every player will be able to stream and play through the entire weekend. So you're gonna see a lot of streams from Fortnite this week. Enjoy the day, and we will see you soon. Remember to tune into the streams. Thank you so much, Red Bull, for setting this up. For now, it looks 10 out of 10. Can't wait to get started.
<laughs> Co tam Setty? Superancko. Ile pingu w ustawieniach? Już pokazuję, jak ciężko grać, jak być w Anglii, nie? Tak ciężko się gra. 3 MS Europa, 75 Ameryka. Ajejaj. Middle East 86. Jak ja mam 86, to ja mam w domu w Katowicach, przysięgam. Jak ktoś place'uje tam w UK, to on nie place'uje. To nie liczymy tego do place'owania. Gdzie jest Kami? Idzie właśnie. <laughs> Ktoś idzie obok ciebie, Neps. I Matek po prawej, a go nie widzi. Nie słychać Rejka? Ha? No tutaj chyba. Teraz? Myślisz? Czekaj, a jeszcze podgłośnię sobie.
Elo, elo, elo.
Dobra. Rejk, mów coś.
Beton, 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 beton.
A teraz ja go chyba nie słyszę. A wy go słyszycie? <laughs> Nice. <laughs> Zajebiście. Ja go nie słyszę, ale wy słyszycie. Ale ja pierdolę, dobra, czekaj, wyłączmy to jeszcze raz i zobaczmy.
Betoniarze w Anglii.
Czekaj, a sobie tak pyk.
Pozdrawiamy was z Polski.
<laughs>
Beton.
Co powiedział teraz? <laughs> <laughs> Zajebiście działa, kurwa. Dobra, zmieniliśmy, kurwa. Dobra, Esa. Kiedy Teku będzie z wami grał?
Beton.
Teku to w tym sezonie odpalił ani jednej gry. Fortnite. Tak. Już to widzę, Teku zakłada alt konto, żeby trenować, żeby nikt nie wiedział. No, możemy wejść na arenę. Jeszcze nie wchodziłem in game. Może mi komputer wyjebie.
Dawaj, pokaż. Pierwsza reakcja Seti na zero pingu.
<laughs> Robisz taki filmik?
Mhm.
O Jezus. O Boże. FPS-y. No.
Spokojnie, mapa się musi załadować, ja się na tym znam.
<laughs> Dobra, dzięki, Rek. Ale są lagi. Lekkie. No. Jest double movement? Chyba double movementu nie ma.
Never movie Fortnite.
Ale są <laughs> lagi. Czuć. Bo tu są ramy ten. Słabe strasznie. Słyszę go. Ja mam takie low audio, że go nie wiem, gdzie jest. Ten?
Aha, jeszcze na audio teraz narzeka. Już kurwa na jednej ręce tego nie zliczę, nawet na dwóch.
No, bo nie mogę. Widzisz? Aż mi monitor ścina. I zabił mnie kebab. Pierwsza rozgrzewkowa. Go next. Shit me up. On od góry bierze tego, pompę. Przeżyłem. Spokojnie. Tylko dwie próby były, jeszcze jedna. Tak jest. Tutaj 3 PCT, tutaj Kami ma. Tutaj jest Nebs. Tam jest jakiś łysy pan, ale on robi komputery. Pink, chyba Veno i Wolfies.
Matek?
Tam będzie Savage, Hen i ktoś tam, a tutaj Tripper i Tyson, bo to są dwa chyba. Każdy ma double PC setup. Jest fajnie.
Co? Co? Co?
<laughs> No nie udało się, nie chciał z nami pójść. Co tu robi Jaguar? Czekaj, bo to jest ostatnia próba, a ja broni nie mam. Superancko. Witam. Dead. Szybko. Do 3, do 4 razy sztuka. Halo. Ale są lagi takie, jakbym miał 30 FPS-ów. Jest 53 FPS są. 180, 80. Ktoś niech patrzy na licznik, niech to liczy. O. O, witam.
O lala. 116 nawet było. No spada strasznie. The FPS are shit. Full shit. The RAMs are shit. Cause it's a... Yeah, stock PC. Menadżer zadań, wydajność. Taki jest CPU. No, dobrze mówię. i9 10850 K. To są gówniane ramy. <laughs> Na to nie patrzcie. I 3080. To jest stock PC, dlatego ten. Taki możecie w MediaMarkt kupić. Spierdalaj.
To mnie to było?
Do ciebie. Onaki. Ostatnio tak samo było, jak tu byłem w Londynie. 57 FPS, no to nieźle. Ostatnio jak tu byłem w Londynie, to były takie słabe FPS-y, że poszliśmy z Elixem do chyba 15 sklepów przebiegliśmy i kupiłem komputer za 3K pounds, nie wiem ile to, z 12 tysięcy złotych. I ja go tu zostawiłem w Anglii, bo to był depozyt, czyli tak jakby nie zapłaciłem. No taka nie działa, bo tam się coś zepsuło. Dlatego mieliśmy go oddać. No ja go tu zostawiłem. O, witam. Daj tam ścianę, jestem w Anglii, muszę ją wejść. Siomuś. O, witam, dzień dobry. Jak ktoś strzela, to FPS-y spadają do 30. Jak dostaje się kraka. <laughs> To jest. A, z tym co kupiłem. No to dałem depozyt na komputer, żeby go mieć. No i chcieliśmy go podłączyć. I nie działał. Bo się coś zjebało, Evil mówił. No i mieliśmy go oddać i nie oddaliśmy go. Nie. Nie. W jakimś takim MediaMarkt jakby, ale to jest Selfridges, no nie wiem.
Czyli co? Z tych twoich opowieści to można wywnioskować, że co? Że to wina kraju, że mają słabe FPS-y, czy co? Bo już nie rozumiem.
No, Kami mówił mi, że widać nawet ten monitor. Się zapytałeś, czy się monitor nie laguje. A, o ten komputer, że to przez kraj.
No i...
Tak, to przez kraj. Ale ping zobacz jaki mają, to jest taki, wiesz. Musisz kupić ten, w innym kraju komputer, przywieź go tutaj i patrz, i masz 3 MS, 75 na NA East i Middle East 86.
A. Dziękuję za radę w takim razie.
Niesamowite. No? So I'm gonna have to end the stream? Okay. Okay, but...
W końcu.
Tak, bo mamy media training. Training, media training. Yeah? No? Okej. Dobra, to jednak kończymy teraz, <laughs> bo jedzenie przyjechało.
Dzięki. Bóg jest sprawiedliwy.
Pa, pa.